Witamy Państwa serdecznie w pierwszym programie Handballove Zagłębie. Dziś moim Państwa gościem jest Grzegorz Klimczak, no właśnie, trener, pierwszy trener męskiej drużyny Zagłębia Lubin, drugi trener męskiej drużyny Zagłębia Lubin oraz trener juniorek SMS Zagłębie Lubin. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Trenerze, no właśnie, tutaj przedstawiłem Pana w trzech osobach, można powiedzieć, której z nich jest tutaj najbliżej.
Tak, zespół pieśni i tańca w jednej osobie. Myślę, że najbardziej mi do trenera młodzieży jednak. Jestem asystentem Jarka Hipnera w Superlidze, więc on tu jest jako head coach. No w ostatnim czasie troszkę w zastępstwie, no ale pracujemy razem cały rok, więc bardziej bym powiedział, że tutaj wśród młodzieży, a jemu pomagam w Superlidze.
No i zaczniemy właśnie od tej Superligi. Ostatnie dwa mecze trener prowadził jako pierwszy trener drużyny Zagłębia Lubin. Najpierw spotkanie w Kwidzynie, to było na zakończenie rundy zasadniczej, o tym może nie będziemy mówić. Zaczęliśmy rundę tak zwaną spadkową i tutaj przyszło na sam początek pewne zwycięstwo, można powiedzieć, z drużyną z Piotrkowa Trybunalskiego. Co o tym spotkaniu możemy powiedzieć, jak Pana okiem ten mecz wyglądał?
To znaczy może nie tak do końca pewne, bo właściwie początek mieliśmy słaby, bardziej brakowało nam skuteczności w ataku. W obronie trzymaliśmy się nieźle, bo do przerwy było, jeśli dobrze pamiętam, 10-10, więc można powiedzieć, że 10 straconych bramek, no to jest dobry wynik, jeśli chodzi o defensywę. No w drugiej połowie próbowaliśmy kilka razy uciec na te parę bramek, żeby mieć jakby spokojny przebieg tego meczu. Piotrków nas doganiał. No i właściwie końcówka również tego spotkania tak wyglądała, że wyszliśmy tam na 4 bramki. No i też na te ostatnie trzy dostaliśmy, wyszli na obronę każdy swego i ostatecznie skończyło się jedną bramką dla nas, co daje nam już pewne utrzymanie w lidze. Gdzieś tam dalej zrównanie się punktami z Kwidzynem, no i będziemy walczyć o to 9. miejsce.
W tych pięciu spotkaniach musieliście zdobyć tylko jeden punkt, aby nie zagrać w barażach i tak jak trener wspomniał, utrzymać się w Orlen Superlidze, ale na pewno cel nie jest taki. Gracie zapewne o to najwyższe miejsce w tej grupie, czyli o miejsce dziewiąte.
No, chcielibyśmy zająć miejsce 9, to jest tuż, tuż poza ósemką. Ten rok był trudny, nie można mówić tam o jakichś tam sytuacjach, które były wewnątrz zespołowe, gdzieś były problemy z tymi kontuzjami. W pewnym momencie zostaliśmy z jednym obrotowym, bo Tomek Pietruszko nam wyleciał.
Miał kontuzję kolana, cały czas gdzieś tam powoli wraca do tej gry. On tutaj chłopak stąd, więc on bardzo mocno czuje to Zagłębie i tego chłopaka nam brakowało, bo graliśmy właściwie z Pawłem Kałużnym, no, który jest młodym chłopakiem, na pewno ambitnym i na pewno chce się rozwijać i miejmy nadzieję, że fajna przyszłość przed nim, jeśli chodzi o piłkę ręczną. No ale jednak z tym jednym obrotowym było ciężko, gdzieś musieliśmy tasować przede wszystkim w tej obronie. Musieliśmy zmieniać, wiadomo, że 60 minut Pawła Kałużnego gdzieś to było trudne, no w piłce ręcznej ciężko dzisiaj grać przez cały mecz, więc gdzieś tam swoje problemy mieliśmy, może strasznie głośno o nich nie mówimy, bo tam każdy zespół ma jakieś problemy. Chcieliśmy do tej ósemki wejść. Chłopacy są nieobliczalni, ja uważam, że ten zespół jest nieobliczalny. Tak naprawdę wiele meczów pokazało, że potrafią zagrać tak jak z Wybrzeżem Gdańsk, gdzie zabieraliśmy punkty, który dzisiaj walczy o medal, z Ostrowem, któremu zabraliśmy punkty na inaugurację, z Górnikiem Zabrze. Właściwie w dwóch meczach zabieramy punkty, co jest wielką oczywiście dla wszystkich sensacją, ale gdzieś widać, jak oni pracują, jak pracował Jarek, gdzie szukał tych rozwiązań pod każdy właściwie zespół. No ostatecznie nie udało się wejść do tych playoffów, co myślę, że to byłoby fajnym podsumowaniem tego sezonu. No ale jak Pan wspomniał, to walka o to 9. miejsce nas interesuje, żeby skończyć tuż za podium i patrzeć fajnie w przyszłość na kolejny rok.
No taki niedosyt, można powiedzieć, pozostał, bo tych punktów nazbieranych naprawdę sporo, kilka sporych niespodzianek. Jednak zabrakło tych trzech oczek, można powiedzieć, i tak szkoda kilku meczów, a ja bym powiedział, że chyba najbardziej jednak tego w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie prowadziliśmy już 9 bramkami i było bardzo, bardzo blisko.
No ten mecz niestety chyba wszyscy pamiętają i gdzieś on się za nami ciągnął później. No tak się ten mecz skończył, no nie ułożyła się ta druga połowa dla nas. Tych 3 punktów zabrakło. No można gdybać jeszcze w kilku meczach. To, co mieliśmy, można powiedzieć, szczęście w meczu z pierwszym z Górnikiem Zabrze, gdzie tą końcówka była szalona i kto był na meczu, to dobrze ją pamięta i dla naszego na pewno piłki ręcznej takie mecze to jest na plus. No to tak niestety ta druga połowa w meczu z Piotrkowem nam to szczęście musieliśmy chyba oddać i w tym meczu no niestety tych punktów zabrakło. No teraz widać, że mecz z Piotrkowem u nas też był ciężki, czyli te zespoły gdzieś tam między sobą tak mniej więcej powiedzmy równo grają. Kto ma troszkę lepszy moment, gorszy.
no to wtedy przewaga jest dla tego drugiego zespołu. No, tych 3 punktów zabrakło i no trzeba to przyznać, że mecz z Piotrkowem chyba był taki najbliższy, jeśli chodzi o zdobycie tych punktów.
W grupie spadkowej o to 9. miejsce powalczą trzy drużyny, Zagłębie, Kwidzyn i Azoty Puławy, i my właśnie z Azotami w czwartek zagramy na własnym parkiecie, z Azotami, które pokonaliśmy też w rundzie zasadniczej. Pewnie inne spotkanie teraz się zapowiada, a drużyna z Puław ze swoimi problemami, ale pewnie Zagłębie patrzy tylko na siebie i chce kontynuować zwycięską passę w tej grupie.
No tak, my patrzymy na siebie, ten zespół z Puław naprawdę jest dobry, ci chłopcy tam mają paru doświadczonych graczy, mają dobrą obronę, mają fajnego chłopaka na obrocie, Keliana Janikowskiego, który tam naprawdę robi dużo, dużo, jeśli chodzi przede wszystkim o atak. No ale my raczej musimy się skupić na sobie, żeby te punkty szczególnie na swoim terenie wziąć, bo tak się ułożyło w tej rundzie spadkowej, że 3 mecze mamy u siebie i 2 na wyjeździe. I żeby ten mecz wziąć za 3 punkty i patrzeć na to, co robi Kwidzyn, bo wolimy patrzeć do góry już teraz niż na dół. Niech tam rywalizują o te baraże, o to miejsce barażowe i o to miejsce spadkowe. Ale my skupiamy się na sobie, trenujemy, wszyscy trenują. Paweł Dudkowski, dzięki Bogu, okazało się, że kontuzja nie jest jakaś straszna, więc powoli też będzie do nas wracał. Mam nadzieję, że wróci jeszcze na rundę spadkową. Zobaczymy, na który mecz to już będzie decydował tam Jarek w połączeniu z Pawłem. I zobaczymy. No, trzeba nastawić się, żeby w ten czwartek wziąć te 3 punkty. Z Puławami to jest również dobry zespół. W tym sezonie trochę słabiej grający, ale w Azoty wiemy, że przez parę lat dobry grali o medale i to nie jest wcale tam zespół, który gdzieś tam, no, jakby to powiedzieć, no, bardzo mocno znaczył w handbalu polskim, gdzieś cały czas tym zajmował miejsca u góry tabeli.
Popatrzmy trochę wyżej jeszcze. Wiadomo, że pewnie w finale Orlen Superligi, jeśli chodzi o Mistrzostwo Polski, zagra Industria z Wisłą Płock, a według Pana kto zdobędzie brązowy medal? Bo tutaj w tym sezonie ta walka o najniższy stopień podium jest naprawdę imponująca, można powiedzieć, i chyba ciężko wskazać faworyta teraz do brązu.
Myślę, że ciężko. Ostrów na pewno wzmocnił się teraz bramkarzem, który no, zrobił show w meczu z Wybrzeżem Gdańsk. Teraz mecz jest w Gdańsku, więc ja myślę, że u siebie Wybrzeże może zagrać też po wygraną, bo tam wiadomo jest do 2 zwycięstw. Górnik Zabrze, Chrobry Głogów to również ciężko określić. Teraz zespoły zagrają w Zabrzu. Myślę, że tam będzie walka do ostatnich minut i gdzieś potem Dobrze może dla piłki ręcznej, że rzeczywiście kilka zespołów gdzieś walczy o ten, można powiedzieć, brązowy medal, bo to jednak złoto i srebro gdzieś tam wiadomo, że pomiędzy tymi dwoma najlepszymi zespołami, ale dobrze, że dla piłki ręcznej to jest, że te zespoły gdzieś tam między sobą się biją i że te mecze wyglądają w ten sposób, jeśli chodzi o rywalizację, a nie, że już wiadomo, że na przykład trzecim zespołem też jest, no, powiedzmy, Górnik Zabrze i wiemy, że oni zdobędą ten medal. Niech się biją, to jest wszystko dobre dla nas, nawet dla zespołu, dla nas niższych, że ta piłka ręczna się rozwija, że jest ciekawa, że te mecze warto obejrzeć, warto włączyć tą telewizję, czy warto przede wszystkim przyjść na halę i zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
No i z Orlen Superligi Męskiej przechodzimy do pierwszej ligi kobiet. Jest pan również trenerem juniorek SMS Zagłębie Lubin. Jak w tym sezonie idzie drużynie? Wiemy, że tutaj wyniki nie są sprawą najważniejszą, aczkolwiek po drużynie widać progres.
Ja od początku zakładałem, że będzie bardzo ciężko, bo jednak no, zdecydowaliśmy się na to wraz tutaj z prezesem i z dyrektorem, wyrazili zgodę, gdzieś pomogli mi sponsorzy. Wspomnę o Państwu Konsurowie, tutaj Marczenia, Marek Kluczyński, pomogli finansowo również gdzieś firmy. Biofarm i Fundacja Loto do tego się dołożyła, więc chcieliśmy ten projekt uruchomić przede wszystkim dla młodzieży, żeby miała gdzie grać. Chodzi o liczbę meczów, liczbę minut, które mogą spędzić. Naprawdę mogę to porównywać statystykami tylko, ale cały czas gramy, jesteśmy w grze właściwie do połowy maja i to było dla mnie najważniejsze, że po tych rozgrywkach juniorskich, w których uczestniczymy, gdzieś trafiliśmy do tej 1/8, awansowaliśmy później dalej, no się nie udało, ale no widać zdecydowanie zmianę, jeśli chodzi o grę, jeśli chodzi o zachowanie, o nabieranie doświadczenia. No wyniki oczywiście też są ważne, ja tam nie chcę mówić, że zaraz gdzieś tam nie patrzmy na wyniki, bo gdzieś no, ta rywalizacja no, polega na tych wynikach, ale przede wszystkim to był, myślę, to był dobry projekt, pod to chciałem, żeby to wystartowało w takiej formie. Pewno będziemy to ulepszać, żeby jak najwięcej osób zainteresować tym, żeby również spojrzeć po prostu na tę ligę niższą. Oczywiście trzymamy kciuki za zespoły superligowe i żeńską, żeby znów zdobyła mistrza Polski, ale gdzieś, żeby ta młodzież miała swoją ligę, gdzie będzie grała, dostanie dużo minut. Nie braliśmy żadnych zawodniczek z zewnątrz, czy jakichś starszych, wszystko to są zawodniczki, które grają, to są zawodniczki naszej szkoły.
naszego SMS-u i myślę, że to było takie ruszenie jakby tematu pod kolejne pokolenia, następne klasy, dojdą kolejne zawodniczki gdzieś tam z młodszych klas, nie tylko z czwartej, ale również z trzeciej, z drugiej klasy zawodniczki grały, gdzie będą w przyszłości. Myślę, że to już zostanie, tak bynajmniej mam zielone światło na ten moment, że w przyszłym roku również będzie pierwsza liga, więc to jest wszystko pod te grupy młodzieżowe, żeby miały tą swoją ligę tak zwaną seniorską. No i też, żeby gdzieś tam czy inne kluby, czy nasze trenerki mogły sobie spojrzeć też, jak to wygląda, jak te zawodniczki w tej pierwszej lidze już powiedzmy seniorskiej gdzieś tam sobie grają no i czy się rozwijają, czy się nie rozwijają, czy mają szansę, żeby dostać możliwość grania w pierwszym zespole.
SMS Zagłębie Lubin prężnie się rozwija. W ostatnim czasie nabory do szkoły się odbyły. Jak te nabory wyglądały?
To znaczy pierwsze nabory mamy za sobą już, jeśli chodzi o liceum i podstawówkę. W podstawówce to tam jest bardzo fajnie, bardzo dużo dzieciaków się zgłosiło. W liceum myślę, że spokojnie też klasy powstaną i chłopaków, i dziewczyn. Teraz w sobotę zapraszam na kolejne nabory. Przede wszystkim zapraszam do tego, żebyśmy gdzieś razem w tym uczestniczyli, bo myślę, że to po pierwsze oczywiście to jest szkoła sportowa i my jako trenerzy uczymy tej gry w piłkę ręczną i chcemy, żeby te zawodniczki czy zawodnicy się rozwijali, ale myślę, że też powoli mocno też trzeba akcentować, że to jest jednak szkoła życia, że te zawodnicy tam kończą 8. klasę podstawówki, gdzieś ruszają w świat, w nowe środowisko, muszą dostosować się do pewnych zasad i jakby taki podział mi się wydaje dobry jest, że szkoła to edukacja, wiadomo, żeby skończyć maturę, gdzieś próbować iść na studia oczywiście. My jako trenerzy, no to ten rozwój czysto sportowy gdzieś tutaj, żeby było gdzie grać, w jakiejś lidze, czy w turniejach ogólnopolskich, czy oczywiście Liga Dolnośląska, plus tam dalsze rozgrywki. No i też myślę, że trzecia taka też mocna grupa, a może chyba najmniej może doceniana, to jest grupa osób, które pracują w bursie, bo jednak na co dzień z tymi różnymi ciężkimi tematami też muszą się zajmować gdzieś jakimiś kryzysami tych dzieciaków, bo jednak myślę, że przeskok z 8 klasy do pierwszej i mieszkanie poza domem, często daleko od domu, myślę, że jest też ważne, że ta grupa, pani dyrektor wraz z wychowawcami robią kawał też dobrej roboty. Nie chcę nikomu tam ujmować, że tutaj bardziej w bursie niż tam trenerzy, czy trenerzy niż w szkole. Myślę, że to są takie naczynia połączone w trybiki, które muszą działać, a myślę, że wielu rodziców to docenia i widzi, jak ten dzieciak się zmienił pod wpływem grupy, drużyny, bo cały czas o tym mówimy, budowanie drużyny. I zawsze mi się marzy, żeby to słowo drużyna i gdzie to często powtarzamy i gramy razem, żeby działało przez wiele lat w tych wszystkich grupach i żeby miało wpływ na ich życie, bo właściwie cały czas gdzieś w swoim życiu budujemy drużynę. Czy drużyna to jest, budujemy w domu jako rodzinę, czy budujemy w pracy, gdzie spotykamy się z ludźmi, z którymi właściwie codziennie musimy się też często spotykać, bo z tego to wynika, a wtedy jest, myślę, że jeżeli wszystko funkcjonuje fajnie i czujemy się dobrze w takiej grupie, to wszystko funkcjonuje lepiej. I tak uważam jest w SMS-ie, dlatego wracając zapraszam na te nabory, zapraszam na naszej szkoły. Myślę, że wiele rzeczy można tu przeżyć. Z wieloma kryzysami również musimy się tutaj mierzyć, nie tylko wynikami, nie tylko może słabszą grą, kontuzjami również, bo to jest nieuniknione i mam parę przykładów, gdzie może te kontuzje bardzo wpływają na zmianę tej osoby, ale jak wracają, patrzy się na tą drogę, jak ta osoba wraca, to jak ciężko musi pracować, żeby znów zacząć grać, to jest naprawdę wspaniała droga i myślę, że ten powrót, znowu zdobywanie bramek i znowu uczestniczenie w tym wszystkim, to gdzieś zostanie na lata, bo to jest też bardzo ciężka droga, jeśli chodzi o sport, ogólnie o sport nawet, można powiedzieć, powrót po kontuzji.
No i właśnie, my wszystkich tych najmłodszych, trochę młodszych, trochę starszych zapraszamy do SMS Zagłębie Lubin. Zapraszamy serdecznie na mecz z Azotami Puławy w czwartek, godzina 18, hala RCS, a o 20:30 drużyna żeńska KGHM MKS Zagłębie Lubin podejmować będzie MKS Urbis Gniezno w meczu bardzo ważnym, jeśli chodzi o walkę o Mistrzostwo Polski. Także widzimy się na hali oraz przed telewizorami. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.